Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale i oddajemy głos Piotrowi.
<laughs>
Jeszcze tylko powiem, że jest szesnastego listopada.
Tak.
Wczoraj, czyli piętnastego, zaczęliśmy cięcie na Lucasie i Piotr mówi, co robimy.
Witam, jak co roku. No cóż, Lucas. No trochę mamy ciężej tutaj, bo wiadomo, są jeszcze liście. To może zacznijmy od yy, bez liści.
No tu jest mniej liści.
Dzień dobry. Zobaczcie. Masakryczna ilość yy, fajnych, fajnych, fajnych pączków.
Czekaj, to, to, to muszę tak o przybliżyć.
Widzicie? Tutaj na tym taku, jeśli, jeśli go przytnę w ten sposób, to mamy tutaj murowane owoce.
No wiadomo, że fajnie byłoby go wyciąć, ale jak nie ma, to tak zostawiamy, nie?
Ale i co mi się w nim podoba i Wam powinno też, jest tak zwaną rakietą do góry. Nie robi cienia. Ten robi cień. Tu jak przyjdzie gruszka, oczywiście on pójdzie na dół, ale w tej chwili nie, nie robi żadnego, żadnego cienia. Od czego zaczynamy w tak, takim drzewie? Ja robię zawsze tak. Czubeczek, tak? Czy zakańczam. No i później sobie patrzę. W głowie automatycznie liczę, liczę e, pączki. Tutaj ktoś, no niby w tamtym roku ładnie cieli, no bo są jednoroczne, dwulatki, ale mówię, ja zawsze sobie oszczędzam, zakańczam te małe, jeżeli są dłuższe od y, sekatora. Tych nie musimy zakańczać. No i schodzę niżej, tu jakieś światełko, to jest stare, zobaczcie. Tutaj była gruszka, widzicie?
No nawet jeszcze jest.
Tu była gruszka, tu była gruszka, czyli w tym roku, w przyszłym roku nie będzie gruszki, ale tutaj są pączki. No dobra, to mamy zrobione, tutaj mamy, zobaczcie, aż takie fajne już, to, to, to jest super. Ktoś powie, a bo to jest za, yy, że tak powiem, za yy, mocne. Jeżeli komuś to się nie podoba, mi też to się nie podoba, więc co robimy z tego? Czubek. To będzie prowadzący. I mamy po, po sprawie. Tu zakończymy, tu zakończymy.
Czyli ogólnie chodzi o miks jedno, dwu i trzylatków.
Dobra. Tak. Tak, bo jeżeli nie będziemy mieli tych, tych ja to nazywam je jasno, jasno-brązowe, tych o, to w przyszłym roku nie będziemy mieli tych dwulatków, tak? No ten wiadomo, ten jest za, za gruby, ale no cóż, ee, podchodzę do drzewa, zobaczcie, eliminuję go, ro, robię sobie tutaj czub, czubeczek, to zostawiam na przyszły rok, ale jest dłuższe niż sekator, przycinam jeden centymetr.
Przejdę może z tej strony. No wiadomo, też nie sto procent ich przecinać, ale
Nie, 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 nie. Yy, ale zobaczcie, tutaj nie ma nic, tutaj nie ma gruszki. Będzie rosło, a jeżeli ja to przytnę, czyli stymuluję wzrost, czyli będzie tutaj ładnie mi rosło.
tak, jeżeli...
Lecę dalej. To lipa. Tu, tu są ładne, ładne pączki, więc sobie to szparuję, tak? To obwytniemy, to wytniemy, to zakończymy, chociaż nie, to niepotrzebne. Tu mamy ładniejsze. Tyk. Tutaj, zobaczcie, wszędzie, wszędzie pączki. Są dwie szkoły. Jedna y, mówi, żeby zakańczać, druga, żeby nie zakańczać. Ja jestem z tej drugiej szkoły. Przycinam tutaj i wtedy ładnie mi tutaj idzie, nie? Na, na boczki. Tak, tyk, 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 tyk.
Zobaczcie, tu, no i powiedzmy, i to jest, mamy ten y, miks, o który nam, nam chodziło. Dwulatek, jednolatek, e, tu jest nawet trzylatek. Natomiast tutaj niżej spójrzcie, to zostawiamy dla panów z dołu, bo tutaj jest sto procent produkcji. Jeżeli ten będzie lipny, to ten da na sto procent. E, tak, tak, tak.
No musiało być jakieś zastępstwo, no tutaj akurat za bardzo nie ma, jak to, jakby się to wycięło, to tutaj nic nie będzie.
Dokładnie. Ale y, nie obawiajcie się wycinać starego materiału. Stary materiał nie rodzi. Choć niektórzy twierdzą, jeżeli są pączki, popatrzcie tutaj, to, ja to mówię na to pióropusz, ale jak to sobie ładnie przetniemy, to to jest na stówę piękna produkcja. Na stówę. I co jeszcze ważne, mnie zawsze uczono, żeby takich czubków nie budować tego drzewa. Ja robię to coś takiego. Jednym cięciem wywalam i robię nowe.
I nowy, tak.
Robię nowe. Natomiast zobaczcie, jeżeli to wycinam, to wycinam, to ładnie pójdzie na dół, ale on jest za, za długie, tak? Czyli zrobimy sobie tak. Tak samo to tutaj. Możemy zrobić tak, możemy zrobić tak. Liczcie sobie zawsze w głowie, ile potrzebujecie tych pąków. O, tak.
No teraz jest to jeszcze słabo widoczne przez te liście, no ale no chcieliśmy pokazać, jak to zaczynamy.
Tak. Ciężko się tnie na liściach, bo trzeba mieć wyobraźnię o, o tym drzewie. Wiadomo, jak nie ma liści, to to jest yy, sprawa prosta.
No tutaj było łatwiej, nie?
Tak, sprawa prosta, powtórzę, powtórzę jak włos Mongoła, tak?
Na tym drzewie. To wszystko fajnie widać.
No.
Bardzo dobrze wtedy widać te, te wszystkie pączki, tak jak, tak jak tutaj, nie?
Tak, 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 tak.
Zobaczcie.
Tak, wszystko widać, naprawdę wszystko widać. To tyle, coś mogę powiedzieć. Bardzo łatwa e, odmiana. Stare drzewa. Tu są bardzo stare drzewa. Nie wiem, ile mają lat, nie będę kłamał, ale, ale są wiek wiekowe. Poza tym pogoda zarąbista, maszyna kulawa, bo zobaczcie, po zbiorach. Sekator luksusowy, że tak powiem, leciutki. Tylko pracować. Pozdrawiam i wesołych świąt życzę wszystkim, którzy będą już mieli te święta. Nara.
Na razie.